Bogactwo, część główna, skurwysyny! To jest mój budzik! O kurwa! A, kurwa! Sami widzicie, że Jankesy potrafią sprzedać coś, kurwa! Dobra, <clears throat> teraz pokażę wam, co kupiłem sobie w zeszłym miesiącu. Ponieważ mój poprzedni samochodzik się rozpierdolił, kupiłem sobie nowego Rustlera. Proszę bardzo, kurwa, w Polsce kosztuje 2000 zł, więc wydałem 4000 w tym roku na same, kurwa, zabawki. Idziemy dalej. Tutaj jest mój najmniejszy kibel, który jest moim kiblem ulubionym. Proszę bardzo. Tak, mam dwie szczoteczki, bo mnie kurwa stać. Tego niestety nie ma jeszcze w Europie. To się nazywa Pulsonic, kurwa. Tak jest, kurwysyny. To też jest chyba niedostępne jeszcze. Recallnet to się gówno nazywa. A to jest nowa min, kurwa. Możecie o tym zapomnieć. A! Mówię wam, kurwa, bogactwo. Obsrane dupy macie, tak? To jest mój mniejszy kibel, którego tak bardzo nie lubię. Lubię tylko tutaj przeglądać swój brzuch, kurwa. O! Teraz tak, telewizja telewizją. Obecnie czytam Alternate. Proszę bardzo.
Subsystems are fine, solar be up and running, except I'm not getting anything from the flight computer.
Bardzo dobre artykuły. To będę chlał za moment. Biedaki, kurwa. I teraz tak.
Got water.
Aaaa! Kurwa, szatan! Ach, nie pokazywałem wam jeszcze swoich ciuchów, kurwa, które kosztowały miliony, proszę bardzo. Noszę wyłącznie Mark New York. Z rzeczy ciekawszych jeszcze kupię mnóstwo ciuchów, ale ich kurwa nie noszę. Taka jest moja jeszcze wieśniacka natura. Że mam ciuchy, proszę was. Calvina Kleina koszulki sobie kupuję.
Ale noszę cały czas rzeczy, kurwa, podarte, które sobie przywiozłem z ojczyzny. Ja pierdolę, po prostu tak już jestem. Naturalny, kurwa. <clears throat> Teraz tak, jesteśmy w mojej głównej sypialni. Tutaj lubię sobie słuchać już czego innego do snu. Drone Zone, tak się nazywa moja ulubiona stacja radiowa. I teraz mam zagadkę dla was, Polaczki. Jaki jest tytuł książki, którą czytam obecnie do mojej ulubionej stacji radiowej Drone Zone? Powiem wam tytuł, jak powinien brzmieć w oryginale. Jest to książka polska. Każdemu, kto odgadnie, nagram specjalnie osobno film. Tytuł książki, uwaga! 30th Door Key. Jak się nazywa tytuł książki? O jakiej książce mówię i kto ją napisał? Dobra, kurwa. Biedaki, kurwa! A to są moje kosmetyki, kurwa! Pizdu, patrzcie, kurwa, ja pierdolę. Po prostu szaleństwo. A! Widzieliście moje szczoteczki, ale teraz tak. To są główki zapasowe do szczoteczek. A tutaj jest tych główek, kurwa, 40, bo mnie stać, kurwa. Bo mnie stać, kurwa! A tutaj są jeszcze dalsze pasty, Recalled, proszę bardzo. Ja, kurwa. Tak jest, kurwa. Nie ma litości dla biedaków, kurwa mać. Ale tutaj mam jeszcze więcej swoich past, kurwa. Proszę bardzo, wszystko jest. Ja pierdolę! Aha, jeszcze jedno. Agnieszka, bardzo dziękuję za zaproszenie do grona przyjaciół. Niestety